Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym programie. Nie ruszymy, dopóki nie będzie subów, lajków i dzwonków. Nie ruszę, nic nie zrobię. Czekam. Jak ja mam coś zrobić, to wy też. To nie jest tak, że można sobie na gapę jechać albo darmowy obiadzik skonsumować. Do roboty. I na 777.org.pl wejść i książki zamówić. Łaski nie robimy, bo ja nie robię i biorę się do roboty.
Uwaga! Program może zawierać treści podnoszące ciśnienie. Zadbaj o swoje zdrowie i kup ciśnieniomierz TECH-MED. Wpisz kod FMC27NEWS i zgarnij 10% rabatu na wszystkie produkty medyczne TECH-MED.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na HMTV. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Wiecie Państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. To straszne, ale w tych słowach jest prawda. Co by nie opowiadał tutaj jeden czy drugi koryfeusz prawa karnego liberalnego, kara ma również walor odstraszający. I niestety, ale prawdopodobnie trzeba będzie, jeżeli dalej będzie postępowało to szaleństwo wśród niektórych sędziów, szaleństwo moim zdaniem, bo to zaczyna być po prostu na krawędzi, przepraszam, oszołomstwa. To, co obserwujemy i to, co gdzieniegdzie można przeczytać. Trzeba będzie po prostu rzeczywiście dokonać oczyszczenia stanu sędziowskiego z ludzi, którzy po prostu pokazali na przestrzeni lat, że się nie nadają do tego, żeby być sędziami.
Panie premierze, jak skomentuje pan ostatni wywiad prezydenta Andrzeja Dudy i słowa o wieszaniu zdrajców?
A jeżeli chodzi o granicę z Litwą?
Ja powstrzymałem się, jak Państwo zauważyli, od komentowania ostatnich wystąpień prezydenta Dudy. Znaczy to było tak niebywałe, że szczerze powiedziawszy, jak zobaczyłem gdzieś w telefonie, no bo to wszędzie było obecne, to puściłem sobie cały ten wywiad, bo nie wierzyłem, myślałem, że to jest manipulacja, albo że jest wyjęte z kontekstu. Ale to, że aż takie myśli przychodzą panu prezydentowi Dudzie do głowy, to świadczy o tym, że w złej kondycji kończy.
No i dali sobie jeden drugiemu w mediach po twarzy. Tak naprawdę jeden drugiemu, no bo Andrzej Duda nie oddał, przynajmniej na razie nie wiemy. Ale Donald Tusk jak mógł skrytykować jednoznacznie i zasugerować złą kondycję psychiczną pana prezydenta, to zasugerował. Ale pan prezydent, jakby nie było, troszeczkę o innej rzeczy mówił. Kontekst oczywiście był szeroki, ale nie było wprost powiedzenia, że tam ktoś kogoś będzie wieszał. Było odniesienie się do zdarzeń historycznych, a faktycznie zdrajców w Polsce to wieszało się kiedyś raz za Kościuszki. Wtedy coś się udało uspokoić. A później? A później zdrada za zdradą, nikt się niczym nie przejmował. I faktycznie w Polsce nie płaci się za zdradę państwa.
Figa z makiem, z pasternakiem.
Problem z Andrzejem Dudą jest taki, że 10 lat, panie prezydencie, był pan prezydentem. Znaczy, jeszcze pan jest. 10 lat. I takiej hardości to ja nie słyszałem. No, była, przepraszam, hardość wtedy, kiedy broniłeś Ukrainy. Wtedy, kiedy jeździłeś po świecie i mówiłeś, jak ważna jest ta Ukraina. Ale żebyś chociaż raz w taki sposób wystąpił w imieniu Rzeczpospolitej i Rzeczpospolitą bronił, to byś zbudował szacunek u niejednego obywatela Rzeczpospolitej. A tak to odejdziesz w zapomnieniu. A może nie do końca. Bo jeżeli to będą ostatnie słowa, które będą pamiętane i łączone z tobą, to taka dziwna pamięć będzie. Ale zapowiedziałeś, że książki będziesz pisać, panie prezydencie. Więc może w książce rozwiniesz i uzasadnisz te myśli, a wtedy będziesz miał okazję przyłożyć Donaldowi Tuskowi, który, jak mniemam, czeka na twoją reakcję.
Otrzymałem takiego SMS-a od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, Trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć, niezły macie siostry bałagan w tym archeo.
Ja tu widzę niezły burdel!
Burdel to wy macie w tym swoim archeo.
Takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową.
Panie profesorze Czarnek, wszystko racja, ale w jednej rzeczy pan przegina. Jak można mówić o Ministerstwie Edukacji, Ministerstwie Edukacji Narodowej? Ono nie jest Ministerstwem Edukacji Narodowej, bo ono narodu nie buduje. Jeżeli już, to ono naród dewastuje. Zresztą bardzo celnie pan wytyka absurd i logikę pani minister i wszystkich pań tam zarządzających. Skutecznie dewastujących wizerunek narodu, państwa polskiego, tak rozdzierających na części to wszystko, co dla nas ważne było. Teraz okazuje się, że świadectwa też nie są świadectwami, ale może i są, albo i nie są, w zależności od tego, kto jak zinterpretuje. Ale to nie jest ważne. Ważne jest, panie profesorze, żeby jednoznacznie oddzielić to, co się dzieje, od pojęcia narodu, bo to, co jest ministerstwem dzisiaj, z narodem nie ma nic wspólnego. I mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie taki czas, gdy rzeczywiście Ministerstwo Edukacji stanie się narodowe.
Najgorsza minister najgorszego rządu, leniwa, lewacka minister Nowacka, manifestem 22 lipca do dymisji, do odwołania.
Ale rozgrzał się ten poseł Sławomir Skwarek. No, nie słyszałem o pośle, ale okazuje się, że taki mocny w gębie na maksa. Nie wiem, czy był w poprzednim układzie rządowym, czy tam zabłysł czymś, ale teraz pokazał siłę i zażądał dymisji. Także siła, panie pośle. Czekamy na kolejne tak radykalne wystąpienia. Rozumiem, że radykalizm ma dzisiaj być narzędziem, które umożliwi przebicie Konfederacji, a tak naprawdę tej części Konfederacji z tym panem, którego nazwiska nie będziemy wymieniać, bo wszystkie media wymieniają, robiąc największy błąd. Bo promocja tego pana który potrafi witać się tak otwarcie religijnie, katolicko, jest bardzo niedobrym rozwiązaniem. Taki człowiek z takimi poglądami powinien ulec zapomnieniu. Dlatego my w tym programie zapominamy.
Pierwsze, nie wiem, gdzie pan Czarnek się podział, ale może się dowie, czym zajmuje się Ministerstwo Edukacji Narodowej. Otóż Ministerstwo Edukacji Narodowej nie zajmuje się programami nauczania, tylko podstawami programowymi. Można to było ogarnąć przez parę lat. Nawet pytania nie umiecie zadać porządnie. Nie mówiąc już o steku bzdur i pomówień, no ale czegoż się spodziewać po dzbanie roku.
No, pani Barbaro, ale żeś poleciała. Dzban roku, dzban? Dzban to takie słowo młodzieżowe, ale sprzed lat. Warto by było znaleźć coś bardziej współczesnego. Bo jak będziesz powtarzała takie suchary, to dzbanem to ty zostaniesz. I nie tylko roku, ale całej kadencji. Bo jak rozumiem, kadencja czteroletnia daje ci bezpieczeństwo funkcji tak wspaniałej i prawo, niestety, do degradowania tego, o czym profesor Czarnek powiedział. I warto, pani Barbaro, tak troszeczkę z szacunkiem do profesora, bo co by nie było, to magisterkę to pani tak prawie że wypłakała. Więc nie startuje się do tych, którzy stopniami, tytułami rzeczywiście zbudowali swoją pozycję naukową. A pani? A pani ministrem Edukacji Narodowej być nie powinna. To przede wszystkim dlatego, że marksizm nic wspólnego z narodem polskim nie ma, a pani skutecznie ten marksizm wciska następnemu pokoleniu.
Niech pan coś weźmie. Niech
Panie pośle Czarnek, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
pan się zrobił, panie pośle, pan się zrobił cały czerwony. Zaczynam się martwić. Czy jest na sali jakiś lekarz, bo panu Czarnkowi skoczyło ciśnienie niebezpiecznie.
Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu 100. Pani minister, pani minister, pani minister!
Ja wiem, słowo willa denerwuje.
Nie, no po prostu dowcipy i suchary lecą na maksa. Pani Barbaro, po prostu szkoła aktorska przed panią. A może nawet Akademia Medyczna. Bo widać, że znajomość fachu A może lepiej zamiast te cyrki odprawiać, po prostu wziąć się do roboty, tylko tej pracy rzetelnej do budowania narodu, a nie opowiadania derdymałów marksistowskich.
Widzieliście? A taki był ładny, antyamerykański, taki prowolnościowy, demokratyczny, praworządny Roman Giertych. Podobno, tak jak piszą w Wirtualnej Polsce, szantażował adwokatów, próbował wymusić sprawę, próbował wejść do sprawy, w której nie był obrońcą, czyli tak naprawdę oprócz dyscyplinarnego przewinienia, które jest oczywiste, jeśli to wszystko jest prawdą, to popełniał także grube przestępstwa karne. No i co? Uśmiechnięci. No i co? Silni razem. No i co? Tusku. No i co? Wszyscy przyjaciele Giertyszka. Koń to przeżytek, ale te przewinienia, jeśli są prawdziwe, przeżytkiem jeszcze nie są.
Oj tam, oj tam, panie profesorze, bez przesady. No i cóż się takiego stało? A co to pierwszy raz? Pan Giertych ma pełne doświadczenie w różnego typu działaniach, które ktoś powie, że są na granicy. A granic w Polsce jest dużo. I różne problemy na tych granicach są. Wyciąga pan coś tam, że coś ktoś kiedyś... Co to ma za znaczenie? Mecenas Giertych i tak dociągnie wynik, który sobie założył i bez względu na to, jak pan będzie mocno to negował, nie ma to znaczenia. Oczywiście może pan powiedzieć, że kiedyś go rozliczycie. Ja mam w to uwierzyć, że nawet po zmianie władzy rozliczycie kogokolwiek z tych, którzy dzisiaj poza granicami prawa są. Tak jak oni rozliczają tych, którzy poza granicami prawa, a niektórzy poza granicą. Słuchajcie, politycy nikogo nigdy nie rozliczyli. Więc bez względu na to, jak mocno będą siebie wzajemnie oskarżać i mówić, kto prawo złamał, jakie paragrafy nad kim wiszą, to i tak to nie ma żadnego znaczenia. Bo najważniejszy jest układ. Układ bezpieczny, który daje stabilność rządów, bez względu na to, kto rządzi, bez względu na to, kto jak te granice przekracza. Ale, panie profesorze, szacun. Gratuluję punktowania Giertycha. Bo ktoś musi przecież go wypunktować, a z uwagi na to, że on taki duży, wręcz wysoki, to się go boją. A pan widać siłę ma. No to szczególnie po wizycie w Stanach, po ropie i po innych doświadczeniach.
Nabrana siła do walki. Nowacka załatwiona, Giertych załatwiony. Czekamy na więcej.
Informacje o opłatach za energię czynną, opłaty dystrybucyjne stałe i zmienne, podatki, w tym VAT i akcyza, stan początkowy i końcowy licznika, numer PPE oraz informacje o okresie rozliczeniowym, składnik jakościowy, opłata przejściowa. O rany, czy nie można by prościej? Można. Dzięki deregulacji na rachunkach za energię będą tylko najważniejsze informacje. Kwota do zapłaty i opłata sieciowa. Pamiętajcie, deregulacja jest dla Was. Życie ma być proste.
Czyli deregulacja polega na tym, że teraz ukryje się te wszystkie opłaty w jedną opłatę w haśle i to ma być dla nas prostsze. Panie Adamie Szłapka, co pan bierze? Jakby powiedziała pani Nowacka. Gdzie pani Nowacka jest teraz? Przecież taki zdenerwowany. Adam Szłapka pokazuje, jak będzie wyglądała deregulacja. Deregulacja, która pokaże, że będzie mniej pozycji na rachunku. Rachunek jak był wielki, tak będzie, bo go to nie denerwuje. Denerwuje go to, że jest wiele pozycji na rachunku. Się zdenerwował. To zamiast zdjąć poszczególne pozycje, uznając je za irracjonalne, to nie. Będzie jedna pozycja, która będzie i tak pozycją drenującą nasze kieszenie. Oj, panie Adamie, ale pan zabłysnął. Jak pan tak będzie deregulował wszystko, to praktycznie wiele pozycji na wielu rachunkach można formalnie zlikwidować i wrzucić wszystko do jednego worka, a najlepiej w ogóle jedną wielką opłatę stanowiącą 100% wynagrodzenia obywatela zabrać. Wtedy będzie prosto, łatwo i przyjemnie, bo przecież to będzie jedna opłata. Czyli pracujemy, oddajemy to, co zarobiliśmy, do jednego wora. Panie Adamie, to się komunizm nazywało. Nazywa się nadal. Nazywa to, jak pan będzie mieszał z informacją na rachunku, to cena na tym rachunku nie będzie mniejsza. Weźcie wreszcie do roboty i naprawdę znajdźcie to, co można deregulować, a nie udawajcie deregulacji. Bo jeśli to ma być wasza deregulacja, ja bardzo serdecznie wam wszystkim dziękuję.
Zobaczcie, jakiego języka używają politycy Platformy Obywatelskiej. Czym oni w ogóle się zajmują, zamiast robotą, czystym hejtem. Zobaczcie to.
Walka z PiS-em jest moralnym w ogóle obowiązek, jak walka z nowotworem, z plagą jakąś, nie wiem, z malarią, no, z zanieczyszczeniem środowiska. No to jest walka z ciężką, PiS jest ciężką patologią. Mówię.
Czy uważacie, że tak powinien zachowywać się polityk, który ma się zajmować sprawami państwa, waszymi sprawami, poprawą tego, co się dzieje u nas w kraju? No nie wydaje mi się. Ale niestety oni tacy są.
Pan Niesiołowski to chyba z zagrobu wyszedł, tak dawno go nie słyszeliśmy. No jak się odezwał, no to oczywiście rozliczył pisowców na maksa. No bo się należy. No ale pan Piotr, były rzecznik, tylko tak narracyjnie trochę tak grobowo. Ja bym tak zdynamizował to, troszeczkę więcej emocji w tym, tak żeby pan się obudził i pobudził słuchacza, bo jak tak będzie pan komentował pana Niesiołowskiego, to on jeszcze wróci tam, skąd przybył, a Szłapka będzie lepszym rzecznikiem. Takim mocniej zapamiętamy. A przecież rzecznicy to między sobą powinni tak rywalizować i powinni pokazać, który bardziej skutecznie przekona naród do bycia w amoku. Chyba o to chodzi, co? Przecież nieważna jest prawda. Nieważne, co się dzieje. Ważne, żeby utrzymać taki stan, niby wiem, ale nie do końca. To jak dwóch spin doktorów się zetnie, to ja nie wiem, czy pan Niesiołowski was rozdzieli. Ale tęskniło mi się za panem Niesiołowskim. Oby dłużej mi się tęskniło i mniej go w mediach było.
Co się dzieje w tym Wrocławiu? Normalnie jest germanizacja przestrzeni publicznej za pieniądze Polaków. Chodzi o dwa głośne remonty. Pierwszy to most grunwaldzki, który po remoncie ma mieć przywróconą tabliczkę Kaiserbrücke, czyli most cesarski. Drugi kontrowersyjny remont to remont auli Leopoldiny na Uniwersytecie Wrocławskim. Wyobrażacie sobie, że tam usunięto Orła Białego i wstawiono w miejsce Orła Białego wizerunek króla pruskiego Fryderyka II. Ja pomijam fakt, że Fryderyk II to po prostu podbił Wrocław z rąk Habsburgów, dlatego też Leopoldina, bo Leopold, cesarz Habsburgów, ufundował tę aulę, ale usuwanie Orła Białego, by przywrócić wizerunek króla pruskiego, który po prostu nienawidził Polaków i wprost o tym pisał i był autorem rozbiorów. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się na germanizację polskiej przestrzeni publicznej za wasze pieniądze.
No panie Sebastianie Kaleta, no ja tak patrzę, to się rozwija ta kariera medialna, tylko też tak trochę miałko. Takie pytanie, na które wiadomo, co naród odpowie. No pewnie, że nie chce germanizacji. No przecież nie chcemy germanizacji, nie chcemy krzyżaków. Nie chcemy tej historii, która jest nie nasza. No nie lubimy, jak ktoś i w ogóle nam nie lubi. Nienawidzimy wręcz, jak ktoś nam orła zdejmuje i lub gdziekolwiek napis niemiecki, krzyżacki przywraca.
Tylko co to zmieni, panie Sebastianie? Chyba że jak wrócicie do władzy, to wszystko posprzątacie. Tak po roku, dwóch sprawdzę, czy rzeczywiście te wszystkie absurdy, które dzisiaj tak punktujesz, po 2, 3 latach wrócą do stanu normalności i absurdami nie będą. A jeżeli będą, to znaczy, że to tylko i wyłącznie jest zabawa dla gawiedzi. Bo można kogoś wypunktować, zbić troszeczkę elektoratu, ale zadbać o to, żeby w Polsce nie można było takich rzeczy robić, to jakoś przez 8 lat rządów nie potrafiliście. A można było przyjąć rozwiązania prawne, ustawa o języku polskim jest, można było zadbać o to, żeby różne problemy, które dzisiaj są, nimi nie były.
Mamy to. Pierwszy wiatrak w polskiej strefie Morza Bałtyckiego już stoi. Już w przyszłym roku będzie dla Was produkować energię. To początek rozwoju nowej gałęzi gospodarki w Polsce – morskiej energetyki wiatrowej. To jeden z 76 wiatraków, które powstają w ramach projektu Baltic Power. Po zakończeniu budowy farma osiągnie moc 1,2 gigawatów, co pozwoli na roczną produkcję około 4 terawatogodzin czystej energii.
Pani Paulina Hennig-Kloska powiedziała, że dzięki postawieniu wiatraków w Polsce na morzu, w Polsce rozwija się sektor związany z tym wiatrakiem. Oj nie, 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 nie. To nie u nas się rozwija. To rozwija się w Danii i w Niemczech ten sektor, bo to stamtąd, szczególnie z Danii, idzie ten wiatrak. U nas to tylko i wyłącznie przestrzeń jest degradowana i zakłócenia w tym zakresie będą się pojawiać w naszym systemie energetycznym, ale o tym nie chcesz mówić, pani minister. Chcesz mówić tylko i wyłącznie o sukcesie, jakoby to Polska zrobiła gigantyczny interes. Zgodziłbym się, gdyby to polskie przedsiębiorstwa produkowały ten wiatrak, polskie przedsiębiorstwa projektowały ten wiatrak, polskie przedsiębiorstwa budowały te wiatraki, polskie przedsiębiorstwa by tym wszystkim zarządzały, jeszcze handlowały, o ile by było sens tym wszystkim handlować. A efekt jest zupełnie inny. Niby PGE, ale Duńczycy 33 miliardy złotych kontrakt dostali i budują, i stawiają, i zarabiają, i sobie budują ten sektor. Ale bajki opowiadasz, mówisz, że kolejny wiatrak na coraz tańszą energię Już ponad 27% w systemie energetycznym w Polsce to jest tak zwane OZE. Spadły ceny energii? Adam Szłapka powiedział, że deregulacją załatwią ten problem. Czyli jak będziemy widzieć jedną cenę, to będzie ona łatwiejsza do przełknięcia, bez żadnych tam tych wszystkich narzutów. Znaczy, one będą, tylko nie będzie ich na fakturze. Może też tak będzie z punktu widzenia doświadczeń pani minister, że coś się na fakturze zmieni, pod innym kątem zaprezentuje. Będzie nam się wydawało, że będzie mniej. Czyli najprawdopodobniej dostaniemy mniejsze faktury z mniejszymi literkami i z mniejszymi cyferkami. Taka malutka cyferka, taka bardzo, bardzo malutka, to będzie cena za energię. I wtedy będzie taniej. Dzięki wiatrakom na morzu. Drodzy Państwo, i nareszcie już koniec. Jak Państwo widzieli, pracują dzielnie, żeby dowozić. Dowozić dla nas. Jakbyście nie wiedzieli komu, dla nas. To jest tylko praca skierowana wynikiem do nas. To my mamy być szczęśliwi. Jak nie czujecie tego szczęścia, to jest to wasza wina, bo oni robią wszystko. Jak jesteście teraz na plaży, w górach, to pamiętajcie, że wszystko, co macie w kieszeni, wszystko, co macie na rachunku bankowym, wszystko, co macie w domach i to, co się pęta wokół was, to wszystko zawdzięczacie im, naszym wspaniałym politykom. Do zobaczenia.